Co jest?
Wjazd, wjazd!
Dobra.
I nikogo z wyższych nie ma.
Sadgę, nie? Sadek.
A, ej. Ten tutaj, kadaciok. Jakby co, to nie jest nasze, możecie to odholować.
No. Spoko. To po ten.
Nawet nie jest nasze. To było tam tych ziomeczków.
Co nie jest nasze?
No ten Raptor.
Dobra, zaraz podejdę.
<clears throat> Raptor.
Abel.
Ja podejdę.
Raptor jest nasz przy chlasku.
Ale niech odholują nam to, bo tak to nam wpiszą poszukiwanie mi i Tisowi, rozumiesz?
Ale zdjęte, zabite są.
Nie ma blach nawet ten raptor.
Zdjęte blachy.
Nawet nie ma blach.
A nawet jak ci teraz odholuje ten policjant, to tego raptora nie
Ej.
Ej, jeszcze dwóch, jeszcze dwóch.
odzyskasz, bo nie ma policyjnego.
Jeszcze dwóch, dobra.
Weź tam tego wina pilnikiem przypięło czy coś.
Dobrze. Wyłączam radio na razie, bo nie mogę się dogadać.
Spoko, spoko.
No git, ale ja to sobie wyłączę, bo nie jest na tym radio.
Ej, nie, ty wracaj, ty wracaj, bo będzie, że nikt nie celuje do zakładników.
Yo. Yo.
Ile się dzieje w środku, czy potrzebuje jedzenia, picia albo pomocy medycznej?
Nic nie potrzebują, jest nas dużo, możecie się podać.
No, a ile
Sorry, nic klik.
Co?
zakładników, jak mogę chociaż wiedzieć?
Nic, ja nic nie mówię.
Co?
Ile zakładników, jak mogę wiedzieć? Zakładników, nie napastników.
Zakładników czterech.
Jeden żywy, o 5 martwych. Znaczy, nieprzytomnych.
Nieprzytomnych jest tak naprawdę czterech, a jeden sobie wyparował, bo duma mu na to pozwoliła.
Dobra.
Wiesz.
Macie jaki... Zofa wam nie wyparował, więc za niego coś będziecie mieli tak jakby żądania.
Znaczy, wiecie co? Tak jeżeli wam szczerze mówić, to dwóch nam wyparowało tak ogólnie, jak jechaliśmy tutaj, więc jeszcze jest śmieszniej.
No.
Ale tylko,
Już są.
No dobra.
no widzisz, no takie życie gangstera, no.
Nie no, na spokojnie panowie. Nie pokażę wam niestety oznaki, bo tak jakby no, nie mamy.
No.
No tak jakby no, nie zostaliśmy jeszcze, znaczy mamy, tylko tak jakby no. Wiecie, o co chodzi.
Wiemy.
Tak.
Nie.
Poczekaj chwilę. Tutaj muszę wejść na ten, bo jednak to inna akcja.
Kto jest z was superwajzorem?
A chodzi to pod głównym?
Jak? Na ulicy.
Wy na ulicy jesteście?
A.
Znaczy, no jeden od nas był ziomeczek.
Idź celuj, bo nam wiadą.
Co oni to mogą?
Idź celuj do zakładników, bo nam wiadą.
O, żeby raptora nie wzięli. O, żeby raptora.
Ja wyjebałem dwa razy wszystkich policjantów na sklepie, się nie jarają tak jak oni, jak opowiadasz teraz.
Gdzie on jest? Aha.
Skurwa z nich.
U mnie znikł.
Co jest?
Wjazd, wjazd!
Dobra.
Ej, zdejmij sobie plakietkę, bo cię widać. Znaczy, leżą i jesteśmy sami.
Ej, chować się w szafie?
Ta.
Dobra, chowam się w szafie.
Zostaliśmy sami.
Ja jestem w szafce.
Dobra. Ja nie wiem, ja uciekam tu po prostu gdziekolwiek.
Ej, stój, chodź tu.
Gdzie? Ja cię nie widzę.
Czekaj. Co to? Stój, stój, stój.
No.
Chodź, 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 chodź.
No.
Dobra, czekaj, otworzę ci twoją.
Kurde, spróbuj. Co zrobić? Ja pomogę ci. Kurde, nie wiem. A tą drugą, a tą drugą. Pomagam ci. Dobra, bierz. A trzy są fajne. Żyje ktoś od nas? Nie, każdy leży, każdy leży. Ja miałem farta. Ej, co robię? Czekaj, idę do ciebie. Ja bym tu poczekał, nie wiem, 10 minut i wyjdziemy wtedy, sobie pojedziemy. Ej, co? Tu, no tak, było, na ile dziesiątkę? A może coś tutaj przy szpitalu odbijemy. To jest lepsze. Ja co? A. A co było? Co było z polskiego?
Jestem zadymiarzem, mówiąc szczerze, jakich mało. Każdy mój przeciwnik, jak mnie widzi, idzie w siano. Ciągle gramy w Brawl Stars, choć jest już 3:00 rano. Gramy stale te arenki i nam dalej tu nie mało. Najlepszy nie jestem, ale mam tego skilla. Szczerze mówiąc tak, wiem, to nie twoja wina. Żadna mapa już od dawna nie jest mi tu obca. Wszędzie stawiam kroki pewne, tak jak pies obrońca. W telefonie pada mi bateria, to jeszcze nie jest koniec, nie koniec, moja piękna. Sezon rozpoczęty, nowa postać w grze. Jak co miesiąc każdy z kumpli czeka na update. Robimy opening i wydamy kilka stów. Potem znowu mama zrobi za to wielki szum. Miałem uczyć się na sprawdzian, ale idę w tłum.
Nie, nie.
Dobra.
Nie. A ja mam też do was jedno pytanie, czekaj, wyjdę, ale nie, nie spokojnie.
Jakieś auto do... Jakieś...
Spokojnie. A wy chcecie tą LG limitkę?
A za ile?
No, za to na milion ci mogę sprzedać, bo ja tą limitkę to kupiłem w sumie, znaczy za 5
No nie wiem, czy jest kurwa
To tylko będziesz się
bitcoinów.
akademia, czy nie.
przejechać tym najlepiej za szybko.
No okej, okej. Dobra. Dobra, ale teraz się poddajcie, wychodzicie z rękami do góry.
Poddajcie się, wyjazd z auta raz.
Wyjazd, wyjazd z auta. Wyjazd szybko!
Podaje się.
Psy.
Szybko, wyjazd z auta raz!
Podaje mi, podaje mi, podaje.
No tak, poddają cię.
Ale co to odwalasz?
Pizdę utyka.
Ale to ty masz problem z psami?
Ta nie, ja jadę na napad, więc silo.
Aha, bo czarnego GTS-a gonił.
Bo są ci... O, no to ja. A, dobra.
Negocjuj.
Ja będę negocjował. Adamy wróci?
Jak dobrze pójdzie, to za 5 minut.
Dobra. Bo on się musi tam do bogów.
Ja sobie pomyślę chwilę. A i daj mi zjeść w ogóle.
Ej, policjant.
No.
Mogę sobie pożyczyć amunicję?
O nie. Nie wiem.
Mogę?
No najpierw to daj mi zjeść.
Proszę. No to no, spokojnie. Celuję ci w łeb.
Celuję do ciebie.
Co z tego będę miał?
Nic nie klikaj. Słucham?
Co z tego będę miał?
Życie.
Not profit.
Życie. Słuchaj, gdybym chciał, to bym mógł ci zabrać pistolet. Ale nie
I amunicję
O ty.
chcę tego robić.
bez pytania.
O ty, wtedy byś został zbombiony.
No właśnie. Mogę? <laughs> Co?
Co by został?
<laughs>
Policjant, daj mi. Ile do ciebie? 50, 50, trzecie miejscu. Chcę spędzić resztę mojego życia. Ej, to zrób loada. Ej, ona nie umie klęknąć, nie umie się położyć, jest klęka. No tak.
Połóż się.
Nie.
Nie. Ale niesmaczne.
On jakąś
Śmierdzi,
O kurde.
kiełbę jadł.
śmierdzi
<laughs> Kiełbę jadł.
O.
Co za...
Odchodź, bo nie mogę.
Adamy.
Ej.
Dobra jest? O, tu zakładnik podjeżdża nasz.
Pomóż.
Co pomóż? <laughs> Nie daj idiota.
No bo nie mogę.
Witaj.
Weź mnie do... O.
<laughs> Też nie mogę.
Dobra.
Dobra, wbijaj. Ale. Skuwam cię. Dobra, mamy trzech zakładników.
Co mnie pchasz?
Ja już kończę.
Dobra.
Skończyłem.
Co? Ładnie.
Ile?
Dobra, podziel to od razu, podziel to od razu.
Dobra, no to wszyscy.
Ja pierdzielę, jak mało hajsu.
Dawaj.
Ile?
Czekaj.
Nie, poczekaj, odsuńcie się.
Dobra, jeszcze nie ma Marka.
Podzielić na 3, to jest 80 koła.
No nie pchaj.
No i gites.
Ale w
No i git.
Ja.
brudnych?
Dobra, i lecimy na kolejne. No a nie, w czystych.
Zieleń, nie no.
Bierzemy. Na kolejne.
Tak.
Macie wiertełko?
Czekaj, bo debil tu podchodzi.
Jaki?
Mi możesz też dać. O, daj trochę.
Ta, w morda mogę ci dać.
No ty.
A właśnie, TDT oddaj, bo wiertło płaciłem. Oddaj, oddaj.
Możesz pomasować, cicho tam bądź.
Chłop tu jest. Tutaj, przede mną. W tej uliczce z klamą. Poddaj się, poddaj się,
Poddaj się, poddaj się, raz, raz, raz.
Poddaję się, poddaję się.
poddaj się.
No, co ty robisz?
Po co?
Ale forma.
Śpi jeden. Śpi drugi. Śpi dwóch.
Dobra.
Dobra, dzień dobry, ja negocjuję.
Z tej strony Jacob Black, numer oznaki 202, deputy sheriff pierwszego stopnia.
No, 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 no.
Co tu się dzieje?
No co się ma dziać? No chyba proste.
O, poczekajcie, bo ktoś próbuje chyba zarąbać Dodge'a.
Domyśl się. Domyśl się. O, a tam stoi. Biedny.
Już podjechałem. Drugi do napadu.
A jakiś spalony GTS tam był. Sobie oglądam.
No, to się z debilem.
Ciekawe jak to... Nie no, nie ma. Ci.
Nie mogę wam pokazać odznaki niestety, bo wiecie, jak to wygląda sprawa.
O,
No, smutno mi z tego powodu.
no to, ale...
Co chcecie za dwóch zakładników?
No to co?
I...
Wolny odjazd, kulturka.
Dobrze, powiem wprost. Jeden zakładnik jest podstawiony.
Nie.
No to dlaczego zakładnik ma maskę?
No nie wiem, my go powinniśmy...
Proszę mi zdjąć ją.
A poczekaj, dobra. No zdejmij mu, a przecież wiesz, to nie ma wina, że on na przykład, nie wiem, my ich powinniśmy obok głównego.
No i znaczy no, nie na głównym, to obok fleki banku. No i ja do niego wysiadaj, wysiadaj, wysiadaj. No to nie zdjął maski, bo nie zdążył, bo mam takie zwinne ręce.
Witam.
Co to przyjechał?
Co?
Policja.
O, dobra, to wy już możecie, wiecie co, jechać stąd już.
Jak coś, jeszcze no to już limit z policji w stronę, bo
To szeryf się zostają.
No.
jeszcze jeden szeryf dojedzie.
A to ile jest psów? Czekajcie, ja jestem w środku, ja jestem w środku, ja chcę tylko zobaczyć.
Bratem stare.
Ja chcę tylko zobaczyć, czy... Aha, bo tam jeszcze jest... Aha, bo kadet przyjechał tachołką, dobra. No to jeszcze jeden, ten, może szerifek podjechać.
Dobra. No. Dobra, co chcecie za dwóch zakładników?
Wolny odjazd, kulturka i bez kolczatek.
Brak kolczatek do kilometra.
Mhm. Nie, do trzech.
Do kilometra.
Do trzech.
Do trzech macie minimum, szeryf.
Mhm. No właśnie. Więc się ze mną nie kłóć, nie kłóć się ze mną.
Nieprawda. Zrobimy tak, masz do wyboru albo tak, te trzy żądania, które w sumie powiedziałeś, że kulturka, brak kolczatek.
A spróbuj nas zramować, albo oni nas zramują, to obiecuję ci. To już będzie twój koniec.
Są groźby?
Ostrzegam, że kultura na drodze kończy się wtedy, kiedy wy zaczynacie jeździć pod prąd i skręcacie w uliczki.
Nie. Nie.
Wtedy się kończy kultura.
Czemu, jak skręcacie w uliczki?
No, nie wjeżdżacie w uliczki i nie jeździcie pod prąd, jedziecie poprawnym pasem ruchu po drodze.
A czemu w uliczki? A co to jest, że w uliczki? Co to ma sranie w banie granie?
Ale nie dyskutuj z nami, tak?
Na fortepianie. No bo chcę się zapytać, od kiedy tak jest, że jak wjedziesz w uliczki, to jest koniec kultury?
No, od wtedy, kiedy jedziemy sobie normalnie, gonimy siebie kulturalnie, a nie jak wjeżdżamy w ciasne uliczki. Wtedy jest duży procent szans, że możecie w ciasnej ulicy nas poddać.
Nie, nie poddamy was. Nie, przysięgam, nie poddam was.
Trzymajcie odstęp.
No tak, trzymajcie odstęp i będzie...
Nie nasz problem.
No właśnie. Więc kulturka ma być taka, że nawet jak wjeżdżamy w uliczki, to dalej ma być kultura. Dziękuję, do widzenia. Koniec, kropka.
282 do superwizora.
Nie, nie macie chyba superwizora.
Żądania napastników to wolny odjazd, kultura na drodze i brak kolczatek do 1 km
Ej, celujmy do nich.
Przejdźcie na jedynkę.
pas ruchu. 10-9?
Na jedynkę.
2.
No właśnie, flakę, kurwa.
10-4. Superwizor nie zgodził się na wasze żądania.
Czyli?
Dwóch zakładników, dwa żądania.
No to tak.
Dobra, wolny od brak kolczatek i tyle.
Nie! Wolny odjazd i kulturka.
Dobrze.
Albo nie, dobra, nie, wolny odjazd i brak kolczatek.
Napastnicy powiedzieli wolny odjazd i brak kolczatek.
Brak kolczatek. Tak, na to się... Końcowo.
Dobrze. Nie możemy wejść na radio numer 1.
Chodź na chwilę. Chodź na chwilę.
Sobie zjem.
Co robi?
To na spokojnie, możecie przejść sobie czekać. To jedźcie. To kadet jedź. Dobrze, panowie, zaszła niemiła sytuacja.
Jaka?
No.
Jest napad na flekę. Możemy się umówić tak, że odkujecie zakładników i ich
Nie.
Nie.
wypuścicie.
Czekamy do końca.
Dlaczego?
Czekamy do końca.
I tu wiedziesz, czaisz czy nie?
Ale jak będziecie wychodzili, to zostawicie ich odkutych.
Ale my chcemy, żebyście nas gonili.
No dlatego mówię, jeżeli chcecie, żebyśmy was gonili, to musicie ich wypuścić odkutych, jak będziecie wychodzili.
No dobra, no to dobra.
No to tak, no to tak.
No to tak.
Bo inaczej nie będziemy mieli tylu jednostek.
No to okej, no to okej. Ale celuj do nich ciągle. Ile jeszcze paczek?
Cześć, zadzwonię do mojego przełożonego, który tam pakuje.
To ja do nich celuję, żeby nam nie wjechał. Jaki gówniany fit w ogóle ten gościu ma.
Ile paczek? 150.
Ej, niemiło.
To nie mój.
150. I teraz jeden strzał i dwie głowy były, ale to było piękne. Może tak.
Jak coś, to ten w czarnym, w tym czarnym stroju ma chyba trzy klamki na sobie.
Tak,
282 do 203. Ale czy posiadasz GPS?
No i czy smoki latały?
A jakby co, to ten w czarnym on ma trzy klamy na sobie. A ten biały
No i tam smok
Wow, sorry.
ma jedną.
leci.
Ten w czarnym ma trzy klamy na sobie. I amunicja.
No tam smok leci. A tam smok leci.
Dobrze, dobrze.
No, mówiłeś? Jeszcze raz co mówiłeś, ten?
Tam smok leci.
Jeszcze raz.
Tam smok leci.
Hej.
Chłopie, ty nie jesteś na linii i nie grasz sobie w gierki. Uspokój się. Ty jesteś na napadzie, rozumiesz to? Jeszcze jeden fałszywy ruch albo czyn i koniec. Ci strzelamy w głowę.
Panowie, mam do was zaproponowania, ponieważ chcieliście kulturkę na drodze, co nie?
O.
Tak.
Mhm.
Mówicie, że pan w czarnym ma trzy klamki na sobie.
Tak.
Zrobimy tak, wypuszczacie tego w czarnym, ja go przeszukam i macie kulturę na drodze jeszcze dodatkowo.
Weź to, chodzimy z dwoma.
Od razu.
Da.
No dobrze.
Niech ma te trzy klamy na sobie.
Napastnicy nie zgodzili się na wypuszczenie jednego zakładnika.
Niech ma te trzy klamy na sobie. My nie chcemy wjazdu, ale ty nam zrobisz ten wjazd. Jak będziemy mieli jednego zakładnika. Z dwoma zakładnikami się czujemy bezpieczniej. Więc wolimy dwóch. Jezu, się przestraszyłem, że jest wjazd. No nie, bo on się tak położył, no gwałtownie się przestraszyłem, że jest wjazd, bo tego się zamyśliłem tak na chwilkę. Czekajcie, ja się znaczy, ten, celuję.
Dziękuję.
Oj, trzymam ich odpływ.
Celuję jeden. 2, 4, 2, 3, 2, dobra, idziemy.
Odkujcie ich.
Dobra, możemy wychodzić?
Dobra, no, są odkuci. Dobra, ty się pytasz.
Dobra.
Już. Ale coś teraz spontan.
Good luck, have fun.
No. Możemy zrobić. Jak było więcej jednostek, to byśmy mogli, żeby się zderzali. Masz pasy? Ej, ten chłop zakładnik tam kradł auto. Ha! Się zbejtało, że wjeżdżamy na ten.
No twierdza.
No co, se nakręcam. Ale teraz wiesz, co robimy. Co wczoraj. Wyobraź sobie, jakby on nim teraz tam wyjechał, no to było piękne. Ale mam pomysł z tym, bo...
Zostawcie suba!
Ej, to co wczoraj jechaliśmy, ale ja mam pomysł, bo oni to pewnie znają. Ale co on taki? No, większy odstęp.
Czekaj, podejdź do niego.
Większy odstęp!
Odstęp trzymaj, odstęp trzymaj, odstęp trzymaj.
Odstęp! Nie wiem, bo chłopowi się chyba pomyliło. Patrz, co zrobimy.
O mamale, oła, ała, ała.
Aha, ała, ała, ała. Nie wiem, gościu mi jakiś pomaga. Niemiło. Dobra. Teraz ja sobie muszę przypomnieć, gdzie to było. Ej, jesteście na radiu?
Proszę cię.
Nie, poczekaj, bo ja sobie muszę przypomnieć, gdzie to jest. Ej, jesteście... Czekaj, wejdź na radio do nich i się zapytaj, czy są. Chociaż nam pomogą. Bo ja nie mogę, bo kieruję.
Jest coś na radiu? Jak się będziemy, bo ogólnie uciekamy przed tymi szeryfami.
Ty.
Cicho. Bo ogólnie uciekamy przed tymi szeryfami, jak sobie nie będziemy dawać rady, to jest coś kagrel na radiu? A, nie ma. To do nikogo nie ma numeru. O.
To weź od jakiegoś typka. To gdzieś tu było. To gdzieś tutaj było. Dobra, wiem. No ej, ale co ty robisz? Nie pomyliło ci się coś na tym szeryfie? Nie, ej, a możemy skakać? Czy... Dobra, jeden się rozwalił. Mamy jednego na sobie.
Dobra. Dajmy?
Czekaj. No! Nie wiem, temu z Ferrari to się coś myli chyba.
Ała. Dobra. Wywalił się, wywalił się. Poddajemy tu. Dawaj. Poddaj się, poddaj się, poddaj się, kurwa.
Poddaj się! Poddaj się, poddaj się, poddaj się!
Poddaj się.
Dobra, leży.
Próbowałem się.